Również reprezentuje gminę Sobótka w całym kraju i poza granicami Polski, bo wiemy, że takie koncerty miały ostatnio miejsce. Moi drodzy, poza tradycją muzyczną Tajdany pielęgnują stroje ludowe. Wyszywane są one bardzo drobnymi, kolorowymi koralikami, do których przyszycia używało się i wciąż używa się igieł o grubości porównywalnej do ludzkiego włosa. Wielka tradycja, piękny śpiew, kolorowe stroje, zespół Tajdany. Zapraszamy Państwa bliżej i wielkie brawa dla dzieci i osób dorosłych. Tajdany!
Witamy Was dzisiaj. To co rok tak bywa. Wieniec przynosimy, już skończone żniwa. Wieniec przynosimy, symbol naszej pracy, coraz więcej zboża, niech się kraj bogaci.